Jo, siemanko widzowie! Dzisiaj nagrywamy inny odcinek od poprzedniego i robimy... No, spróbujemy zrobić dzisiaj z pięćdziesiątą falę. Zapowiada się dobrze rozgrywka. Już trzecia fala. I dzisiaj tak do pięćdziesiątki gdzieś spróbujemy dobić. trzydzieści sekund w pięć fal. Nie spadnijcie, widzu. Bum, bum. Dobra, przechodzimy. Tylko nie dednij. Zostań w miejscu. <laughs> Już jedenasta fala. Nie dednij, nie dednij, proszę cię, nie dednij. I kolejny rozwal, brawo. Brawo. O, tutaj musisz teraz skoczyć. No. Oj, dupa. Dawaj, skocz mi na głowę, skocz mi na głowę. Oj, dupa, ja zrobię klacza. <laughs> piętnasta fala. Dobrze, po przerwie chwileczkę zrobimy. I gramy jeszcze raz. Zapraszam wszystkich. No i zagramy już od razu. Jak widz ma wszystkie, jakie, jakiekolwiek supermoce, to niech używa. Mi to nie przeszkadza. Dobrze, pięćdziesiąty, pięćdziesiąty ten trzeba już zbić. Próbujemy. Aj. Przez ścianę się nie da przejść. Aj, znowu się nie dało. I robimy klacza. Pyk.
No, przejdź to, bo zaraz dedniesz, widzu. Czwarty fa- czwarta fala. A, jak chcecie jakieś filmy z innych... jakichś innych gier, to piszcie w komentarzach. O nie, nie, nie dednę, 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 nie dednę. Dednę. Dostał. No, dednę. No dednę. No czemu mi to nie chce? Dobra, pyk, pyk. I teraz będzie tak. Dobra, teraz tu wchodzimy. O, jak idealnie nam się wzięło. Dobra, S S. I tu musisz wstać w miejscu, widzę, brawo. Ym, ja mam to. I mogę zrobić tak. I mogę zrobić tak. <laughs> Triki z Ameryki. Dobra, tu po prostu rozwal. No, żebyś nie spadł, bo czyli jedenasta fala. Trzeba pięćdziesiątkę dzisiaj. I tu sobie rozwal, to ja ci to rozwalę. O, no nie! Chwilka przerwy. Lecimy, druga runda. Dobrze, wybieramy jakąś inną mapę. Hmm. No to Block Dash Classic spróbujemy. Utwórz. I zapraszam. Widzę. I za trzy, dwa, jeden, zaczynamy. Tu, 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 tu. Szybko, szybko, szybko. Zimno się robi. Oj, ten... Ym, X, X, oj, coś się tu włączyło mi. Oj, laga miałem. Pyk, nie da się przejść. <laughs> Tylko nie spadnij, widzę, proszę. Bom. Sick! Co ty? Ty nie, nie, nie. Ja dwieście pingu mam. Co jest? E, dobry, dobry widz jest. W następnym odcinku możecie niki z gry podawać. No, jak, jakie, jak macie jakieś dobre mapy, to możecie podawać też ich kod, ten dostępu, taki jak to tam się robiło. No i niki możecie też podawać. Dedniesz. Brawo! Tak ma to ma być. No co? Nie! No rozwal se to, jaki... Masz. Ja ci ratuję, ci dupę. No ja ci, ja ci dupę ratuję. Oj, tu nie wchodź, nie wchodź! Tu, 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 tu. No i dead jesteśmy. No nie, save'a się nie udało. Wygrałem. Dobrze.
Chwilę wracam. Jestem, jestem. No, spróbujemy dzisiaj rekordzik. Gramy rankingowej. No i wygrałem. Jeśli macie pomysły na jakiś odcinek z jakiejś gry, to można pisać w komentarzach śmiało. I wybiorę może jakiś. Lecimy tutaj. A, i części z Minecrafta będą, no, czasami będą, czasami nie. Bo montowanie musi być. Mm, sejwik. Patrzcie na to. Oj nie! Ajajaj. Malutkie. Dobra. Kolejna rundka. Takiego skinka fajnego mamy. Myszka mi się trochę popsuła. Oj, teraz za szybko. Mam pełen luz. Jak oceniacie? Wpiszcie też w komentarzach, jak oceniacie piosenkę Wojana. Od jeden do dziesięciu. Mi się bardzo spodobała. Oj. Oj, jaki tryhard. Dobrze. O kurde, jak mnie wybiło. Boom. Oj, dead, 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 dead. Oj nie, dead. Ile tych robocików tu jest? Oj nie, oj nie. Ale to jest... Nie. Ale mnie uratowało to. Co jest? Nie, deadne. Jeden dead. Ostatni. Ostatni jakiś Superman został. Oj, no jak on unika tego? On ma fajne kroczki. Nie!
Dobra, próbujemy z nim wygrać! Nie! Dednąłem. Ajajajajaj. Dobrze, na dzisiaj kończymy. Elo.